Powodów. Po pierwsze, jestem pierwszym ministrem sprawiedliwości po osiemdziesiątym dziewiątym roku, który nie jest prawnikiem, ale po drugie, mam też pewne zadania zlecone mi przez premiera, zadania, którymi nigdy żaden z moich poprzedników się nie zajmował. Te zadania streszczają się w słowie deregulacja. Pod tym słowem rozumie się przede wszystkim otwieranie dostępu do zawodów reglamentowanych, ale chcę Państwu jakby powiedzieć też o paru innych obszarach, w których staramy się poszerzać wolność gospodarczą. O co chodzi z tymi zawodami regulowanymi czy reglamentowa-, reglamentowanymi? Pani poseł Pitera, pani minister Pitera wskazywała na te dane, że mieliśmy największy w Unii Europejskiej, zdecydowanie największy skumulowany wzrost gospodarczy, blisko dziewiętnaście procent. A przecież przy takim wzroście gospodarczym ponad połowa bezrobotnych dzisiaj w Polsce to są ludzie młodzi. Według danych Komisji Europejskiej jedna czwarta młodego pokolenia Polaków, młodego, czyli do trzydziestego czwartego roku życia, będzie w sposób trwały pozbawiona szansy, na, szansy wejścia na rynek pracy, o ile nie przeprowadzimy głębokich reform. Jakie to reformy? Najważniejsza z nich dotyczy utrudnień w dostępie do rynku pracy. Mamy w Unii Europejskiej rekordową liczbę tych zawodów reglamentowanych, czyli takich, do których dostęp zamyka młodym ludziom mur rozmaitych koncesji, egzaminów, licencji, korporacji zawodowych. To, że trzeba otworzyć rynek pracy, to, że trzeba gospodarkę zderegulować, wiadomo od dawna. Dlaczego trzeba otworzyć dostęp do zawodów? Pierwszy powód jest oczywisty. Walka z bezrobociem. Weźmy prosty przykład. Jeżeli w jednej miejscowości jest jeden zakład ślusarski, a w drugiej pięć zakładów ślusarskich, to gdzie w sumie będzie więcej zatrudnionych osób? Oczywiście tam, gdzie tych zakładów jest więcej. Ale kolejny powód, dla którego należy otwierać dostęp do zawodów regulowanych, to jest kwestia ceny usług. Gdzie będą wyższe ceny? Tam, gdzie jest jeden monopolista, czy tam, gdzie te zakłady muszą konkurować między sobą? Otwarcie dostępów do zawodów powoduje obniżenie ceny usług. Zjawisko bolesne dla tych, którzy do tej pory wykonują te zawody, korzystając ze swojej uprzywilejowanej pozycji, ale korzystne dla ogółu społeczeństwa.
Trzeci pozytywny skutek deregulacji. Gdzie będzie wyższa jakość usług? Tam, gdzie jest monopolista, czy tam, gdzie te zakłady muszą konkurować między sobą? Oczywiście, że na straży wysokiej jakości usług nie stoją, nie stoją korporacje, nie stoją licencje, nie stoją egzaminy, koncesje. Na straży wysokiej jakości usług stoi swobodna, sprawiedliwa, uczciwa konkurencja. Jeżeli ktoś twierdzi, że otwarcie dostępu do zawodów powoduje obniżenie jakości usług, to chce nas przekonać, że w Szwecji jakość usług jest cztery razy niższa niż w Polsce. Bo Szwedzi mają cztery razy mniej zawodów regulowanych. Otóż tak się składa, że jest dokładnie odwrotnie. Im więcej wolności w gospodarce, tym wyższa też jakość. Pamiętajcie Państwo, jak w roku dwa tysiące czwartym rozpoczęto otwieranie dostępu do zawodu, do zawodów najbardziej zamkniętych, czyli do zawodów prawniczych. Wtedy prawnicy, adwokaci, radcowie prawni podnosili larum, że siedem, dziesięć plag egipskich spadnie na Polskę, prawda, że pojawi się rzesza młodych, niedoświadczonych prawników, którzy będą krzywdzić przez swoją niekompetencję, krzywdzić swoich klientów. Minęło osiem lat. Co się okazało? Rzeczywiście dzisiaj zdecydowanie więcej młodych ludzi może wykonywać ten wymarzony zawód adwokata, radcy prawnego, w mniejszym stopniu notariusza. To jest zawód, który dopiero czeka na otwarcie. W tym czasie jakoś nie słychać nic o tych nieszczęściach, które spadają na klientów tych nowych kancelarii prawniczych. Spadło co innego. Spadły ceny usług prawniczych, ale dzięki temu zdecydowanie więcej Polaków ma dostęp do no, chociażby najskromniejszego, najskromniejszego poziomu ochrony prawnej. Więc otwarcie dostępu do zawodów to jest coś, co próbowały przeprowadzić już różne rządy. Po raz pierwszy w rządzie A W S-u i Unii Wolności odpowiadał za to wicepremier Balcerowicz. Po raz drugi w kompletnie innym rządzie Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Polskiego Stronnictwa Ludowego odpowiadał za to wicepremier Hausner. W obu przypadkach projekt się nie powiódł do tego stopnia, że nawet te odpowiednie projekty ustaw nie wyszły z ministerstw. Dzisiaj jesteśmy dużo dalej. Dzisiaj jesteśmy już po fazie, w której rząd skierował do Sejmu pierwszą ustawę deregulacyjną otwierającą dostęp do pierwszych pięćdziesięciu zawodów. Wczoraj i dzisiaj odbyła się, odbyło się wysłuchanie publiczne w Sejmie. Od początku stycznia nadzwyczajna komisja deregulacyjna rozpocznie pracę. Liczę na to, że już w lutym młode pokolenie Polaków będzie miało szansę na to, żeby Rozpocząć pracę w tych kilkudziesięciu pierwszych zawodach, ale równolegle w Ministerstwie Sprawiedliwości finalizujemy pracę nad drugą transzą deregulacji. Tym razem chcemy otworzyć dostęp do dziewięćdziesięciu zawodów. Ta ustawa powinna być gotowa w styczniu, a wiosną przedstawimy projekt trzeciej ustawy, w której otworzymy dostęp do kolejnych przeszło stu zawodów. Poszerzanie wolności gospodarczej, albo mówiąc inaczej, tworzenie dobrych warunków do funkcjonowania dla, zwłaszcza dla małych i średnich przedsiębiorstw, bo to one są kołem zamachowym polskiej gospodarki i to one tworzą polski kapitał, nie zagraniczny. Bardzo dobrze, że ten zagraniczny się u nas pojawia, że inwestuje, ale musimy się liczyć z tym, że ten zagraniczny kapitał, zwłaszcza w sytuacji kryzys, kryzysu gospodarczego, może z Polski uciekać. Małe i średnie firmy to jest polski kapitał. To są często firmy rodzinne, często zakorzenione już od dawna. To są przedsiębiorcy, którzy tutaj inwestują, którzy tutaj tworzą miejsca pracy, którzy tutaj widzą przyszłość dla siebie i dla swoich przedsiębiorstw. I staramy się w jak najszerszym stopniu poprawiać warunki do funkcjonowania dla biznesu. Możecie Państwo zapytać, co minister sprawiedliwości ma do gospodarki. Często stykam się z takimi pytaniami. Otóż odpowiedni system prawny, sprawnie funkcjonujący wymiar sprawiedliwości to jest podstawowy warunek prowadzenia udanej działalności gospodarczej. Pani minister Pitera wspomniała o rankingu, zwłaszcza tym najważniejszym rankingu wolności gospodarczej, rankingu Doing Business, przeprowadzanym przez Bank Światowy. Otóż odkąd Polska jest notowana w tym rankingu, to pałętamy się zawsze tam gdzieś w ósmej, siódmej dziesiątce. Daleko do tyłu nie tylko za, za najbardziej wolnorynkowymi krajami świata w rodzaju Singapuru, Nowej Zelandii, Stanów Zjednoczonych, Danii, ale daleko do tyłu za naszymi sąsiadami zza wschodniej granicy, Litwy, Łotwy, Estonii, a wyprzedza nas także taka potęga gospodarcza świata jak na przykład Rwanda. Otóż od momentu, kiedy zostałem ministrem sprawiedliwości, powołaliśmy w ministerstwie taki specjalny zespół, który zajął się przeprowadzaniem reform pod kątem poprawy pozycji Polski w tym rankingu. On jest bardzo ważny, dlatego że wszyscy inwestorzy na świecie uważnie analizują ten ranking, zastanawiając się, gdzie ulokować swoje pieniądze. Agencje ratingowe biorą ten ranking pod uwagę, gdy oceniają wiarygodność gospodarki danego kraju. Banki na podstawie tego rankingu określają wysokość oprocentowania. Więc mieliśmy siedem miesięcy od no, końca listopada, kiedy został powołany rząd, do końca czerwca, kiedy bank, eksperci Banku Światowego zamykają W swoje analizy. Przez te siedem miesięcy bardzo ciężko pracowaliśmy i w październiku Bank Światowy ogłosił w ranking za rok obecny. Okazało się, że Polska uznana została za światowego lidera, jeżeli chodzi o tempo poprawy warunków do funkcjonowania biznesu. Bardzo duży sukces, gdyby nie jedno ale. To, że jesteśmy światowym liderem w roku dwa tysiące dwunastym, nie zmienia faktu, że z miejsca sześćdziesiątego drugiego przesunęliśmy się raptem na pięćdziesiąte piąte. Do Rwandy jeszcze nam troszkę brakuje, dwie pozycje, ale bardzo ciężko nie tylko w Ministerstwie Sprawiedliwości, ale także w innych resortach pracujemy nad tym, żeby w przyszłym roku po raz kolejny awansować. No dla mnie takim potwierdzeniem tego, że wybraliśmy właściwą drogę, jest fakt, że jest dziesięć kategorii, w których Bank Światowy ocenia gospodarkę i administrację danego państwa. Ministerstwu Sprawiedliwości w Polsce podlega pięć z tych kategorii i w trzech osiągnęliśmy zdecydowany postęp, w czwartej minimalny, w piątej nie udało się drgnąć. Ale mamy już kolejne projekty, które poprawią warunki do funkcjonowania dla małych i średnich przedsiębiorstw. Wczoraj wraz z wicepremierem Piechocińskim, chciałem powiedzieć Pawlakiem, już Piechocińskim, w polityka rzecz niepewna, przedstawiliśmy założenia do gruntownej, systemowej zmiany prawa upadłościowego. Znaczy zmieniamy w ogóle filozofię prawa upadłościowego. Dzisiaj upadłość traktowana jest jako dowód na co najmniej nieudolność przedsiębiorcy, a na ogół jako dowód na jego nieuczciwość i tylko myśli się o tym, żeby tego przedsiębiorcę wbić w ziemię. Otóż prawo upadłościowe ma służyć czemuś zupełnie innemu. Prawo upadłościowe ma dawać drugą szansę. Szansę na uratowanie firmy, na uratowanie miejsc pracy przy równoczesnym oczywiście stopniowym spłacaniu wierzycieli. I czwarty element, o którym powiem, jeżeli chodzi o tą, to poszerzanie wolności gospodarczej. Pani poseł Glapińska wspomniała już o tym, Centrum Sądownictwa Gospodarczego. Sądy w Polsce to jest osobny temat, do którego zaraz przejdę, ale najtrudniejsza jest sytuacja w sądach warszawskich, zwłaszcza w sądach gospodarczych. A chcę Państwu powiedzieć, że w tych sądach gospodarczych w Warszawie skupia się splot najważniejszych problemów polskiej gospodarki. Jeden sąd okręgowy w Warszawie, sąd gospodarczy, skupia dwadzieścia procent ogółu spraw gospodarczych w, w Polsce. I to są na ogół te sprawy najważniejsze i najtrudniejsze. Dlatego postanowiłem stworzyć takie no, specjalne Centrum Sądownictwa Gospodarczego. Zakupiliśmy Ogromny budynek z parkingiem, ulokowanych tam już stopniowo jest stu sześćdziesięciu sędziów i pięciuset urzędników. W tym centrum każdy przedsiębiorca będzie mógł załatwić wszystkie sprawy, które go dotyczą. No i teraz przejdę do drugiego powodu, dla którego jestem ministrem sprawiedliwości. Wymiar sprawiedliwości to jest obszar niestety najgorzej przez Polaków oceniany, jeżeli chodzi o te dwadzieścia lat. Ja miałem już dwudziestu poprzedników, wszyscy byli prawnikami, każdy ciężko pracował, wielu ma wybitne osiągnięcia, zwłaszcza mam na myśli mojego bezpośredniego poprzednika, pana ministra Kwiatkowskiego. No ale te wszystkie osiągnięcia nie zmieniają faktu, że jesteśmy na drugim miejscu w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o nakłady na sądownictwo w przeliczeniu na liczbę mieszkańców. Jesteśmy na drugim miejscu, jeżeli chodzi o liczbę sędziów. Tylko Niemcy mają więcej sędziów niż w Polsce. W Polsce jest dziesięć tysięcy dla przykładu, we Francji jest tylko pięć tysięcy sędziów. Inna rzecz, że w Polsce nałożyliśmy na sędziów mnóstwo zadań, którymi nie zajmują się ich koledzy nigdzie w Europie, a podejrzewam, że i na świecie. No ale mam, mamy duże nakłady, mamy ogromną armię sędziów, a na którym miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o czas orzekania? No jesteśmy niestety na miejscu ostatnim. I premier doszedł do wniosku, że jeżeli ktoś ma sobie z tym problemem poradzić, to to nie może być prawnik. Że w Ministerstwie Sprawiedliwości musi pojawić się ktoś, kto reprezentuje punkt widzenia i interesy nie korporacji prawniczych, tylko po prostu zwykłych obywateli. Co zacząłem, co zrobiłem przez ten rok i co jeszcze zamierzam zrobić. Powiem tylko o paru przykładach. Przykładach. No, sędziów mamy mnóstwo. Dlaczego te sądy tak źle funkcjonują? Przyjrzałem się strukturze organizacyjnej. Ja przez dwadzieścia lat kierowałem różnymi instytucjami. Z wykształcenia jestem filozofem, ale mam przede wszystkim doświadczenie takie menedżerskie i wiem, że nigdzie na świecie nie ma takiej struktury organizacyjnej jak w polskich sądach. Jesteś, ta struktura jest tak rozdrobniona, jest tyle małych y, sądów, że w efekcie te sądy skazane są na to, żeby funkcjonować w, w sposób wadliwy. Dlaczego? Ja podam Państwu tylko pierwszy z, albo dwa przykłady Państwu podam. W sądach rejonowych, tych najniższego szczebla, tutaj w Mławie też jest sąd rejonowy, pracuje siedem tysięcy sędziów. Z tych siedmiu tysięcy sędziów trzy tysiące dwieście, czyli czterdzieści pięć To są funkcyjni, prezesi, wiceprezesi, przewodniczący wydziałów i tak dalej. No pokażcie mi Państwo drugą taką tak bizantyjską strukturę na świecie, gdzie co drugi jest szefem. Ale jaki jest efekt tego ogromnego rozdrobnienia? Tym efektem jest bardzo nierównomierne obciążenie pracą sędziów. Sędziowie sądów warszawskich, czy szerzej wielkomiejskich, pracują od świtu do nocy i nie wiedzą, w co ręce włożyć. Zresztą w innych, wielu, w wielu innych sądach też sędziowie pracują niezwykle ciężko. Muszę powiedzieć, że te opinie, że sędziowie to mają takie lekkie życie, bywają bardzo niesprawiedliwe. Ale proszę Państwa, równocześnie te opinie nie biorą się z niczego, dlatego że jest około stu sądów w Polsce, w których obciążenie sprawami w przeliczeniu na sędziego jest mniejsze niż trzydzieści procent średniego obciążenia. Ja nie mówię mniejsze niż w tych najbardziej przeciążonych sądach, bo różnice w przeciążeniu sędziów, w obciążeniu sędziów pracą są ośmiokrotne, siedmiokrotne, no ale jest około stu sądów, gdzie sędziowie mają mniej niż jedną trzecią średniego poziomu obowiązków za te same pieniądze. Co postanowiłem zrobić? Państwo dużo słyszycie o tym, że likwiduję sądy. To kłamstwo. Znaczy, kiedyś mówiłem bzdura, dzisiaj mówię kłamstwo, bo myślę, że ci, którzy e, ciągle powtarzają opinię o tym, że ja zarzuty, że ja likwiduję sądy, już świadomie wprowadzają Polaków w błąd. Nie likwiduję żadnego sądu. Po pierwszym stycznia wszystkie budynki, w których sędziowie do tej pory orzekali, nadal będą sędziami. Ci sędziowie, którzy orzekają w siedemdziesięciu dziewięciu najmniejszych sądach, nadal będą orzekali w tych sądach. Tyle tylko, że te sądy będą traktowane jako wydziały zamiejscowe sądów większych. W efekcie sędziowie z tych sądów będą orzekać tu, gdzie do tej pory, ale także w miarę wolnego czasu będą jeździć do tych bardziej przeciążonych sądów i doprowadzać do tego, żeby kolejki się skracały. Bo Polacy mają prawo do tego, żeby sądy funkcjonowały, żeby sądy orzekały nie tylko sprawiedliwie. Zakładam, że orzekają sprawiedliwie, ale żeby też orzekały szybko, bo sprawiedliwość, która przychodzi po wielu latach, jest szyderstwem ze sprawiedliwości. Więc to jest pierwsza zmiana. Tych zmian organizacyjnych jest mnóstwo, nie będę Państwu zaprzątał tym uwagi. Drugi obszar. Ja jestem, nie jestem prawnikiem, nie znałem procedur karnych ani cywilnych. Jak się temu przyjrzałem, to doszedłem do wniosku, że tam jest naprawdę mnóstwo rzeczy kompletnie postawionych na głowie. Przygotowaliśmy rewolucyjną zmianę kodeksu postępowania karnego. Znaczy sprawy karne po wejściu w życie tego nowego kodeksu będą toczyć się w zupełnie inny sposób, nie tak jak to się dzieje dzisiaj w sądach w Polsce czy w większości krajów europejskich, tylko będą rozwiązania bliższe temu, co znamy z krajów anglosaskich, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, gdzie, jak wiadomo, sprawy toczą się o wiele, wiele krócej. Ja nie będę Państwa, nie, nie będę wchodził w jakieś takie bardzo skomplikowane szczegóły, ale podam Państwu dwa przykłady. Dzisiaj jest tak, że na żądanie strony sędzia musi odczytywać akta. No i jest taka, jest ta afera paliwowa. Jeden tylko odprysk tej afery dotyczący rafinerii w Trzebini obejmuje pięćset takich tomów. Podejrzewam, że to tak od tej ściany pewnie do końca stołu. Jak zacznie się ta sprawa, to co zrobią oskarżeni? No, najpierw zażądają, żeby sędzia odczytał te pięćset tomów i mają kilka miesięcy spokoju, bo sędzia będzie siedział w pustej sali i odczytywał te pięćset tomów. Kończymy z tym absurdem. Drugi przykład. Plagą polskich sądów jest to, że oskarżeni nie stawiają się na rozprawach i w ten sposób przedłużają sprawy. Ja nie jestem prawnikiem, ale jako filozof umiem czytać konstytucję. Jeżeli konstytucja mówi, że oskarżony ma prawo obecności na rozprawie, to prawo nie znaczy obowiązek. W związku z tym też to zmieniamy. Jeżeli ktoś został poinformowany, że jest rozprawa, nie stawia się, to wyrok będzie zapadał pod jego nieobecność. Mówię o sądach, ale kolejne wąskie gardło polskiego wymiaru sprawiedliwości to jest prokuratura. Jak Państwo wiecie, dwa i pół roku temu rząd, ta sama koalicja w trochę innym składzie funkcjonalnym, zdecydował się na bardzo śmiałą i moim zdaniem bardzo uzasadnioną reformę polegającą na rozdzieleniu Urzędu Prokuratora Generalnego od Urzędu Ministra Sprawiedliwości. Dzisiaj prokuratura jest całkowicie niezależna politycznie, żaden polityk nie jest w stanie ingerować w działalność prokuratury, naciskać prokuratorów. No tyle tylko, że ta niezależna prokuratura, jak widać po upływie dwóch i pół roku, wcale nie zaczęła pracować lepiej. Dlatego zdecydowaliśmy się na drugi krok, na też bardzo głęboką reformę prokuratury. Projekt ustawy jest gotowy. I znowu podam Państwu tylko jeden przykład zmian.
Jak być może Państwo wiecie, prokurator generalny jest zobowiązany do tego, żeby składać sprawozdanie premierowi, a to sprawozdanie opiniowane jest przez ministra sprawiedliwości. No jak przeczytałem to sprawozdanie, to też osłupiałem, bo mamy taką oto strukturę organizacyjną prokuratury. Poziom najniższy to są prokuratury rejonowe. Tam pracuje cztery tysiące prokuratorów. Poziom wyższy to są prokuratury okręgowe, najwyższe apelacyjne i w tych okręgowych i apelacyjnych pracuje dwa tysiące. Tu cztery tysiące, tu dwa tysiące. A jaki jest podział obowiązków między nimi? Ile spraw prowadzą prokuratorzy rejonowi? No nie zgadniecie Państwo. dziewięćdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych procent. To jak prokuratorzy rejonowi mają się wyrabiać ze swoimi obowiązkami, jeżeli dziewięćdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych procent spraw zrzucono na nich, a te dwa tysiące prokuratorów wyższego szczebla, ja Państwu przypomnę tylko, że prokurator apelacyjny zarabia więcej niż premier, prawda? I oni mają pół procenta spraw. Mówią, że to są najtrudniejsze sprawy i na pewno tak jest, ale pół procenta kończymy z tym. I ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, rzecz, o której mi, na której mi bardzo zależy i w, w której będę potrzebował Państwa pomocy, bo jestem przekonany, że ta rzecz będzie wywoływać ogromne kontrowersje. Jak Państwo być może wiecie, od początku roku dwa tysiące czternastego polskie więzienia zacznie opuszczać grupa około dziewięćdziesięciu osób, mężczyzn, skazanych w czasach P R L-u na karę śmierci. W osiemdziesiątym dziewiątym roku zamieniono im tę karę śmierci na dwadzieścia pięć lat więzienia. Słusznie nie wykonano wyroku śmierci, kara śmierci słusznie została w Polsce zmieniona, ale należało ją zastąpić wyrokami dożywotnimi. Tymczasem błąd popełniony w roku osiemdziesiątym dziewiątym doprowadzi do tego, że jeżeli nie wprowadzimy jakichś zmian w prawie, to od roku dwa tysiące czternastego na ulicach polskich miast, pod polskimi szkołami zaczną się pojawiać na przykład, e, seryjni zabójcy pedofilów. Czy możemy tolerować tę sytuację? Czy możemy uniknąć działań naprawdę wyjątkowych? Sprawa jest bardzo trudna, dlatego że prawo nie może działać wstecz. Nikt nie może być powtórnie skazywany za przestępstwa, za które raz już został, e, skazany. Od momentu, kiedy zostałem ministrem sprawiedliwości, no zresztą z, też z inicjatywy pana premiera, z inicjatywy pani marszałek, em, Kopacz, I ze, i z mojej własnej inicjatywy bardzo intensywnie zaczęliśmy w ministerstwie pracować nad tą sprawą. Wydaje nam się, że znaleźliśmy właściwe rozwiązanie. Ono polega w największym uproszczeniu na tym, że na pół roku przed opuszczeniem więzienia przez sprawcę szczególnie okrutnych zbrodni, seryjnych zabójców, gwałcicieli, którzy mordują swoje ofiary, pedofili, dyrektor więzienia będzie mógł zwrócić się do sądu niekarnego, tylko do sądu opiekuńczego o zbadanie takiego zbrodniarza przez takiego przestępcę przez biegłych. Jeżeli biegli orzekną, że ta osoba cierpi na takie zaburzenia psychiczne albo osobowościowe, które stwarzają zagrożenie dla otoczenia, to wówczas sąd nie będzie mógł skazać na dalsze więzienie. Nie, to jest wykluczone, ale będzie mógł przymusowo skierować taką osobę do specjalnego ośrodka na leczenie zaburzeń bądź psychicznych, bądź osobowościowych. Już się podnoszą krzyki, że w ten sposób chce zbudować polskie Guantanamo, że chcemy łamać, że rząd chce łamać prawa człowieka. Więc pytam się Państwa, czy mamy doprowadzić do tego, a ja odwiedziłem te więzienia, ja rozmawiałem z psychoterapeutami, którzy pracują z tymi seryjnymi zabójcami i oni mi mówią, w większości przypadków ci psychoterapeuci powiedzieli mi, panie ministrze, on wyjdzie i będzie zabijał. To jest dla nas oczywiste. Więc czy mamy przyzwolić na taką perspektywę? Wiem, że będzie bardzo dużo zarzutów, ale przyjechałem tutaj do Państwa również dlatego, żeby w tej właśnie bardzo trudnej, ważnej sprawie gorąco Państwa prosić o poparcie dla stanowiska rządu. Dziękuję bardzo.